Witamy w pierwszym odcinku programu MaturaToBzdura. Dziś skupimy się na zadawaniu pytań mieszkańcom Warszawy dotyczących podstawowej wiedzy. Będzie do Was mówił Ivan Peskov.
A za kamerą Wiesio Kura.
Zapraszamy Was serdecznie do oglądania. Więc tak, znaleźliśmy pierwszego kandydata do naszej sondy ulicznej. Jest to pan policjant. Możesz pan ładnie przedstawić do kamery, jak ma pan na imię, na nazwisko.
Wolę nie ujawniać moich danych.
Rozumiem, pan jesteś anonimowy. Więc tak, pierwsze pytanie to jest przeliterowanie słowa rzeżucha. Czy podoła pan wyzwaniu?
Postaram się. <clears throat> A więc. Że, żu, h.
Ale <laughs> jakie że? Ży.
No ż.
Literka po literce. Ży z kropką, tak?
Ale gdzie?
Rzeżucha.
Rzeżucha?
Jacek, ale które rzecz jest kropką?
R, Z, E, Z z
R Z.
Z jest najpierw, dobra.
kropką, U, C, H, A. Rzeżucha.
Rzeżucha. No to powiem panu, że bardzo dobrze pan odpowiedział na to pytanie. Pierwsze zaliczone. To jest poziom pierwsza klasa. Więc dobrze, naszym kolejnym kandydatem jest pan Łysy, który się dokładnie nazywa
I cześć, jestem Marcinek.
Marcinek. Naszym kolejnym kandydatem jest Marcinek. Mówi, że nie zdał nigdy matury, nie była mu potrzebna w życiu, więc dzisiaj przeliteruj rzeżucha.
No matura to bzdura, więc kurwa nie zdałem. I to tak. Rzecz z kropką, E, rzecz z kropką, U i C H. U otwarte oczywiście.
Mhm. No niestety to pytanie nie poszło panu najlepiej.
Jak kurwa?
Niestety tak się nie literuje słowa rzeżucha.
A, zapomniałem R Z pierwsze, no nieistotne.
Kolejne pytanie to... No... No, a to jeden błąd na razie. Jaki miesiąc to september? Podpowiem, że september to po języku angielsku.
Ciepły.
Ciepły, dobrze, jest pan bardzo blisko, ale jak on się inaczej nazywa po polsku?
Kurwa, nie wiem. Maj?
Maj, no był pan bardzo bliziutko, ale niestety to był wrzesień.
O kurwa.
Teraz tak, mam dla pana bardzo...
Możliwe, nie znam angielskiego też.
No, widzi pan, no nie każdy zna. Teraz kolejnym naszym kandydatem jest pan Andrzejek. Czy chciałby się pan może jakoś przedstawić?
Y, Siemano, jestem Andrzej, sztywno na dzielnicy, pamiętajcie chłopaki.
Czy zdał pan maturę, panie Andrzejku?
Y, No, potrzebowałem kiedyś do pracy w salonie. Y, No, niby zdałem, niby nie, ale nie wiem, czy zdana się zalicza kupiona.
A, rozumiemy, czyli pan kupił, ale zdane.
Tak.
No dobrze, to przejdźmy może do pytań.
No.
Pierwszym pytaniem Czy może pan matematykę? Lubi pan matematykę czy nie?
Ta, lubię tam.
Dobrze. Ile palcy ma sto rąk?
Nie, niektóre rzeczy. Co?
Ile palcy ma sto rąk?
Ile palcy ma sto rąk?
Takie tak, matematyczne obliczenie. Trudne, trudne.
Ile palcy ma sto rąk? Jedna ręka ma sześć palców.
Mhm.
Yy, to sto rąk będzie miało sześćset pięćdziesiąt osiem?
Bardzo bliska odpowiedź, pomylił się pan niewiele. Prawidłowa odpowiedź brzmi pięćset, ale było blisko, nie ma co się zamartwiać, to pierwsze pytanie dopiero.
Kurde no.
A lubi pan matematykę, tak? To ile to pierwiastek z czterech?
Ty. Yy, ten, Walter White mi kiedyś nauczył, kurwa, dwa.
Dwa? No i to jest perfekcyjna odpowiedź, tak?
No.
I właśnie oczekiwaliśmy.
Kurwa no.
Widać, że jest pan asem z matematyki. A lubi pan...
Hy, chemii organicznej.
<laughs> Lubi pan yy, po, ten...
Siema!
Ty, wypierdalaj! Nie widzisz, że nagrywamy?
Proszę się odsunąć z kadru.
Mogę z wami?
Nie, nie może.
Z zaraz może pana przepytamy.
Kurde.
Tylko
Kurde no, flow mi zepsuł.
niech pan się nie przejmuje, wytniemy go, to jakiś...
Najpierw ci zabijemy.
Yy... Dlaczego księżyc świeci w nocy? Jest też pytanie podchwytliwe.
O kurwa, czekaj, muszę pomyśleć chwilę.
No dlaczego on świeci?
I... Bo jak byli na Księżycu, tam z U S A chyba, czy tam z NASA, czy jak ktoś tam nazywa, no to agregat tam dali i go podpięli.
Mhm, mhm, mhm. Mhm.
No i świeci, kurwa, tak do dzisiaj. Ale łatwe te pytania.
No był pan bardzo bliziutko, ale niestety odpowiedzią, odpowiedź jest tak, że słońce odbija się od księżyca.
Jak słońce?
No tak, promienie słoneczne.
Ale to on by się przecież stopił.
No widzi pan, <laughs> ale niestety działa to tak, że się nie topi. Ja powiem panu, że ja sam najbystrzejszy nie jestem, nie wiem jak, jak to się stało, że ten program prowadzę, ale tak. Ile palcy ma sto rąk? Tutaj jest pytanie matematyczne.
Ile palcy ma sto rąk? W jednej, w jednej ręce masz...
Może pan sobie na palcach policzyć. No nie wiem, czy ma pan sto rąk.
W jednej ręce jest pięć palców, w drugiej dziesięć, czyli jest razem dwadzieścia.
Mhm.
No to dwieście. Nie, sorry, kurwa, pojebałem się. W jednej ręce jest pięć, w drugiej ręce jest pięć, to razem jest dziesięć.
Na spokojnie, na spokojnie, na spokojnie.
To dziesięć rąk to jest sto palców, no to tysiąc.
Leciutko pan się pomylił przy obliczeniach, bo prawidłowa odpowiedź brzmi pięćset palców. No ale to Boże, różnica tylko pięćset.
Kurwa, blisko byłem, o połowę.
No właśnie, kto by się nie przejmował. Gdzie człowiek posiada oskrzela?
Czemu nie powiedziałeś mu, że są spodnie Straży Miejskiej?
Eee, w płucach.
Bo nie wiedział, że takie są.
W płucach.
Ej, generale, są
Dokładnie. Ile palcy ma sto rąk?
Tak?
spodnie Straży Miejskiej.
Wystarczająco dużo.
A gdzie?
W sklepie.
A jaki numerek?
Wystarczająco dużo, czyli ile dokładnie?
E,
Załóżmy, że ręka ma pięć palców.
pięćdziesiąt cztery albo pięćdziesiąt jeden.
Kurwa, jadę.
e, proszę o ponowne zadawanie pytania.
Masz o to, co się prosiłem?
Ile palcy ma sto rąk?
E, pięćset.
Bardzo dobrze, perfekcyjna odpowiedź. Kto napisał baśnie Braci Grimm?
Bracia Grimm.
Świetnie, zdał pan test dziesięć na dziesięć. Moje uszanowanie, naprawdę jako przedstawiciel policji popisał się pan intelektem. Jak widzicie, poziom policji w naszym mieście jest nic dodać, nic ująć.
Dziękuję, dziękuję.
Bardzo się cieszymy, że pan zdał test. Widzimy się przy kolejnym uczestniku.
Czym ty jechałeś?
Wracamy po krótkiej przerwie technicznej. Zostały nam dwa ostatnie pytania dla pana Marcina i jedno z nich brzmi: gdzie człowiek ma oskrzela?
Człowiek nie ma oskrzela, człowiek ma płuca.
To w takim razie co ma oskrzela?
No ryba.
Ryba ma skrzela, proszę pana.
A ryba ma oskrzela.
Była to...
Człowiek ma płuca przecież.
By... Ryba ma skrzela, a człowiek też ma oskrzela, więc dokonał pan błędnej odpowiedzi.
Nie no, w chuja mnie pan robi w tym momencie.
No niestety, musi pan się doedukować po tym odcinku.
Chyba muszę jednak.
Ostatnie pytanie jest po-, bardzo podchwytliwe. Jestem... Są małe szanse, że pan na nie odpowie. Kto napisał baśnie Braci Grimm?
Z jakich braci?
Braci Grimm.
No pewnie gra bracia Blue. Nie no, żartuję, pewnie bracia Green.
Bracia Blue? Grimm? Czy Grimm?
No, Green.
Grimm. Bardzo, to była perfekcyjna odpowiedź. Bardzo dobrze.
O kurw.
Bardzo podchwytliwe pytanie, ale dał, dał pan radę, dał pan radę.
Dobra, ale się pomyliłem, ja pierdolę.
Było blisko pomyłki.
To teraz ja panu zadam pytanie.
Jasne.
Co robi dziewięć pięćdziesiąt w portfelu?
dziewięć pięćdziesiąt Poteru. Czeka, aż się przepierdoli na piwo.
Nie, ledwo dycha.
<laughs> Dziękujemy za, za, za takie rozbawienie widowni.
<laughs>
Czy...
To co, dziękujemy za wywiad i do zobaczenia.
No.
Hejka!
Dobra, siema.
Dziękujemy panu Marcinkowi za wystąpienie i udzielenie odpowiedzi w naszym programie. Czy pan Marcinek może chciałby coś dodać od siebie?
Y, ty.
Y, tak, co?
Ty. Masz dychę?
Nie mam dychy.
A, a wy coś tu nagrywacie?
No ale idź na chwilę, stary, nie
Program nagrywamy.
Ale co tu nagrywacie?
wpierdalaj się w kadr, zaraz porozmawiasz.
A mogę też? Ale daj dychę.
Zaraz, to dam ci dychę zaraz.
Daj dychę. Dobra.
I miałem coś powiedzieć od siebie, tak? Y, No to tak.
Tak, jasne.
Y, Dzięki za oglądanie. Dajcie fapkę, suba i lajka. I kurwy jebać, policji nigdy nie bać się. Siema.